Cześć, siemanko, jestem Fabriv, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zainstalować dodatki do LSPDFR, czyli takie jak EUP Menu i te ciuszki fajne do też EUP ELS-a i jakąś taką podmiankę pod auto. Więc pierwsze, co robimy, otwieramy przeglądarkę, wchodzimy na openiv.com, oczywiście linki do wszystkich stron będą w opisie. Klikamy Download Now, zachowaj mimo to, klikamy raz na to, nam się to pobierze. Choose your language, English, accept, continue, continue. I tak. I gdy nam się to już zacznie pobrać, wchodzimy na LSPDFR i pobieramy Emergency Uniform Pack Law and Order 8.2 i klikamy albo to, albo to. To chyba nie ma znaczenia, ale ja pobrałem to i wszystko działa, więc to jest takie same. I tak samo EUP Menu 2.2.1.0. Klikamy download this file, I agree i się zaraz powinien zacząć pobierać. Ja już tam pobrany, więc ja tego nie potrzebuję. I dobra, i teraz przechodzimy do OpenIV. Dobra, tutaj. Close. I tak, i klikamy. Oczywiście, gdy już pobierzemy tego EUP-a, to tak. To tu otwieramy tego OpenIV, tu wybieramy sobie, gdzie mamy zainstalowane GTA 5, czyli wybieramy i teraz tu piszę successful gta.exe version, no i teraz continue. Continue. <clears throat> I tu nam się włącza OpenIV i pierwsze, co robimy, otwieramy ten zipa EUP Menu i klikamy Files i przenosimy plugins i ten drugi plik tu do LSPDFR, do pliku z grami. Gdy już to przeniesiemy, zamykamy to. Otwieramy EUP LO, zamykamy tą reklamę i przenosimy tak. I przenosimy tylko plugins, a to EUP LNO 8.2 przenosimy na pulpit i zamykamy wszystko. I teraz tak, otwieramy OpenIV, Edit Mode, klikamy Tools, ASI Manager i tu musimy wszystkie zainstalować. Będziecie mieli install, install, install. Musicie to zainstalować. Później, gdy już to zainstalujecie, klikacie tu w te takie trzy kropeczki dziwne, Open Patch Installer. Klikacie Pulpit. A właśnie, a jeszcze wam nie powiedziałem o tym, że musicie sobie w folderze z grą, jakby w plikach gry, tutaj jak macie ten folder normalny z grą, utworzyć folder mods, czyli tutaj i nowy folder i nazwać go mods i to i to skopiować i wkleić tutaj.
Jeśli już to macie wklejone, to dopiero teraz otwieracie Package Installer, widzicie. Package Installer, Pulpit i szukacie tego EUP L and O 8.2. Klikacie otwórz. <clears throat> Tu się teraz pokaże taka informacja. Install. I teraz klikamy do mods folder. Nie do game folder, tylko do mods folder. Klikamy install i instaluje nam się. Już mamy wszystko zainstalowane. Więc teraz tak. <clears throat> Możemy sobie usunąć to wszystko. Otwieramy teraz pliki z grą. Otwieramy ELS-a 1. A właśnie, tak. Musimy sobie zainstalować ELS-a. Emergency Lighting System. Klikamy Download this file. I agree. I klikamy 1.05. To jest najnowsza wersja. To jest starsza, to jest najnowsza. Klikamy download i nam się to pobierze. Gdy nam się to pobierze, otwieramy i klikamy Installation Files GTA 4, 5 i wszystko przenosimy do plików z grą. Jeśli to przeniesiemy, to pierwsze to później idziemy na LSPDFR zainstalować jakiś pojazd, jakąś podmiankę. Ja sobie wziąłem Unmarked FBI ELS, klikałem download this file i nam się zacznie pobierać. To waży 72 MB, ale to możecie różne, nie? Tylko pamiętajcie, zawsze musicie ELS, bo są też takie vehicle models bez, piszę non ELS, czyli one są bez ELS-a, czyli mają takie podstawowe dźwięki z gry, a tu są jakby, tu mają ELS-a, jak macie w nawiasie ELS. I gdy to już pobierzecie, otwieracie to, <clears throat> Undercover. I tak. Bo ja tu mam Taurus. I tak. I pierwsze, co robimy, otwieramy tak. Otwieramy folder z grą, otwieramy, klikamy na ELS. Patch Difficult, jakoś chyba tak, tak, patch Difficult. Default, a nie Difficult. I przenosimy Police 3 XML. Tylko XML. Ten pierwszy Police 3. Dobra, zamykamy to. <clears throat> I gdy już macie ten mods folder, klikacie dwa razy. Update x64 i DLC packs. I Police 3 znajduje się w folderze Patch Day 3 3 X x64 levels, o, źle, okay. Levels GTA 5 Vehicles RPF i wpisujecie tu Police 3 i widzicie, i macie tutaj Police 3.
Pamiętajcie zawsze o Edit Mode. I te Police 3 przerzucacie tutaj. Jeśli nie chcecie, żeby to było pod Police 3, to na przykład zmieniacie nazwę, ale to tu w tle za kropką zostawiacie i na przykład zmieniacie na Police 2 wszystkie razem z tym XML-em, ponieważ ten XML daje to, że ELS działa. Więc ja bym chciał po prostu w Police 3, więc ja to T3 tylko przenoszę. I zaraz się powinien załadować. I już się załadował. I mam. No to takie taksi, bo to nie wiem, no taksi, no bo to ma wyglądać jak taksówka. I tu tak, i zrobiłem wszystko. I jeszcze tutaj na przykład jest Shelby. To jest pod FBI. I FBI też. Musimy tak przenieść ELS, patch difficult, FBI, XML, to też tu przenosimy. Zamykamy. I FBI. No dobra, to w drugim jest FBI 2. Pod którymś przyciskiem tutaj było takie coś, że można było sobie ustawić, że można było otworzyć taką wyszukiwarkę tutaj. No i dobra, no ja tu mam pod FBI 1, a ja chcę mieć to pod FBI 2, czyli przed kropką dajemy 2. Wszędzie. O, nie, źle. Przed kropką dajemy wszędzie. Nawet tutaj jak jest pauza HI, to przed tą pauzą dajemy. I tu w tym, przed tym YTD też. 2, a nie 3, ludzie. 2. I tu przed FBI XML też musimy dać 2. I teraz muszę to iść podmienić tutaj. Tutaj. To usuwam, to FBI normalne. I przenoszę to tutaj. I proszę bardzo, podmieniłem. Piękne Shelby. I zamykamy, zamykamy. I cieszymy się, taka jest prawda, z graniem. Ale jeszcze muszę zobaczyć tutaj, czy tu... Nie, ustawienia. I czy się coś w General zmieniło, bo raz się to zmienia, raz się to nie zmienia. Plugins, tak. Load these plugins on startup i EUP Menu i LSPDFR first respawn. Pamiętajcie o tym. I dajecie save and launch. Save and launch i się powinna wam gra włączyć. Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Kochani widzowie, zostawcie łapkę w górę. Jeśli się wam film nie podobał, oczywiście to łapka w dół. I proszę dać subskrypcję. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Miłego dnia wam życzę. Cześć. Elo.